Ale żeś to ukrył? No tak, żeby była doza niespodzianki. A dziś mam zamiar przedstawić Ci 10 takich najpopularniejszych, używanych w codziennym życiu skrótów i skrótowców, czyli abbreviations and acronyms. Oczywiście w języku angielskim, chociaż coraz częściej też w polskim, bo wiele z nich funkcjonuje też w języku polskim. Ciekawe, czy wiesz, co one oznaczają, jeżeli je rozłożymy na czynniki pierwsze. A zatem zacznijmy od pierwszego. Teraz nie ma dyrektorów, nie ma menedżerów, broń Boże kierowników, w ogóle jak swojsko to brzmi. Teraz jak ktoś się chwali, że awansował, to mówi, że jest CEO. Chociaż mówią też CEO. Oczywiście chodzi o ten akronim, czyli CEO. CEO, gdybyśmy to literowali. Czyli Chief Executive Officer. Officer. Nie ma to nic wspólnego z policją. To jest po prostu taki dyrektor. Najczęściej ten taki bardzo wysoko w szczeblach jakiejś korporacji. Dlatego kto by mówił, że jest dyrektorem? Jest CEO czy CEO, a po angielsku CEO. Lecimy dalej. POV. Gdybyśmy wrzucili ten akronim gdzieś w jakieś tłumaczenie, to otrzymamy point of view. Point of view, czyli punkt widzenia. Natomiast najczęściej tego się używa, żeby pokazać sytuację oczami bohatera albo nagrywającego. Na przykład gdybyśmy wpisali a POV video of a roller coaster on YouTube, to prawdopodobnie znajdziemy jakiś filmik, na którym widać jakby z tego siedzenia całą jazdę rollercoasterem. Gdybyśmy na przykład chcieli zobaczyć, jak wygląda walka bokserska, ale oczami obserwatora i byśmy wpisali coś w stylu POV boxing, to być może znajdziemy jakiś materiał, gdzie to właśnie, nie wiem, kamerka jest gdzieś umieszczona na głowie tego boksującego. Możesz przetestować, daj znać, czy działa. So POV. Następny akronim dla wszystkich majsterkowiczów. DIY, czyli do it yourself. Do it yourself, czyli jakby zrób to samemu. I teraz wyobraź sobie jakąś rzecz, czy jakąś czynność, czy jakieś urządzenie, które chcesz naprawić, albo na przykład chcesz pomalować płot, albo chcesz zrobić statek z papieru, cokolwiek. Wpisz to w języku angielskim i dopisz DIY, a z pewnością znajdziesz jakieś tutoriale. Jeżeli też mamy do czynienia z jakąś samoróbką, to może być nazwa tej rzeczy i do tego DIY i oznacza to, że on jest zrobiony samodzielnie, takiej domowej roboty. A jeżeli masz do kogoś dużo pytań, to być może możesz zadać je w sekcji, no właśnie, i jak byśmy to powiedzieli? Faku? Nie brzmi to dobrze, zwłaszcza po angielsku. Fake? Jeszcze gorzej. Po prostu mówimy jako FAQ. FAQ, czyli Frequently Asked Questions, czyli często zadawane pytania. Bardzo często pod jakimiś filmami, na przykład sławnych youtuberów, możesz znaleźć FAQ, podsumowanie roku, pytania od widzów i tak dalej. Na wielu stronach internetowych z jakimiś usługami też może być sekcja FAQ, bo tak jest po prostu modniej. Po co pisać najczęściej zadawane pytania? NZP. Brzmi to dziwnie. Więc po prostu wpisują FAQ. I tam, czy dostarczacie za granicę? Tak, dostarczamy. Do you offer any discount? Yes, we do. Któż nie zna tego? Chyba już nawet można powiedzieć słowa. VIP, czyli ktoś bardzo ważny. No właśnie, bo z angielskiego to jest VIP, I właśnie w taki sposób to powiedzą native speakerzy języka angielskiego. Nie powiedzą he's a VIP, no, he's a VIP. Very important person, czyli bardzo ważna osoba, osobistość. Loża dla VIP-ów. To by była jakaś VIP aisle, że tam siedzą same najważniejsze osoby. A może masz coś takiego jak SUV? Może twój sąsiad jeździ SUV-em. Ciekawe, skąd miał na to pieniążki. My mówimy SUV, a oni znów powiedzą SUV, SUV. I bought a new SUV. I to z kolei jest skrót od Sport Utility Vehicle. To vehicle, czyli pojazd, utility, jakaś taka użyteczność, no i sport, to akurat kojarzysz, czyli taki pojazd sportowo-użytkowy. Ale to już na 100% kojarzysz, czyli UFO, prawda? My mówimy UFO, a gdybyśmy rozmawiali z native speakerem i byśmy chcieli powiedzieć, o, widzieliśmy UFO, I saw UFO, to nie zrozumiałby nas raczej, bo trzeba by było powiedzieć UFO, UFO. Unidentified Flying Object, czyli dosłownie niezidentyfikowany obiekt latający. Jak się teraz ktoś puka w czoło i myśli, kto wierzy w UFO, nie wiem, może ty wierzysz, może nie, natomiast to tyczy się obiektów niezidentyfikowanych, które latają. To może być też jakiś dron, który nie został zidentyfikowany. Więc nie chodzi tylko o aliens, obcych, ale o wszystkie flying objects. To słowo, bo chyba tak powinienem je nazwać, jest takim trochę wyjątkiem, bo przeczytamy to jako słowo, a nie jako skrót. Nie powiedzą POTUS, powiedzą coś w stylu POTUS czy POTUS, nawet czasem to będzie D słyszane, zwłaszcza Amerykanie. I wiesz, co to jest? To jest dość popularne słowo, ale w Ameryce. A Brytyjczycy raczej tego nie używają. Może gdyby chcieli sobie zrobić żarty. Bo to jest skrót od President of the United States, czyli po prostu prezydent Stanów Zjednoczonych. Tak, i oni dosłownie używają tego akronimu jako słowa. Na przykład POTUS delivered a speech on national security, czyli ten prezydent wygłosił jakąś mowę na temat bezpieczeństwa narodowego. To POTUS to brzmi tak trochę jak nasze takie słowo patus, może sobie skojarzysz. Głupie skojarzenia są dobre. Kolejny już przedostatni akronim, coś mi tu upadło, to ten się nazywa Thumb Up. A, to nie o tym miałem mówić, bo kolory mi się pomyliły. NGO. U nas w Polsce bardzo często mówi się NGOsy, że ktoś działa w NGOsach. Tak, zdarzyło Ci się coś takiego słyszeć? Czy może działasz w jakimś NGOsie? Czy NGO-sie, bo najróżniejsze miksy są tworzone, to oznacza po prostu organizacja pozarządowa. I to jest skrót od Non-Governmental Organization, czyli dosłownie nierządowa organizacja. I na sam koniec mamy to, czyli IT, tak? No właśnie, nie, bo powie się to jako IT. I w Polsce też wiele osób mówi, pracuję w branży IT, działam w IT. Być może oglądając ten materiał nie wiesz, co twój wnuk czy jakiś tam siostrzeniec ma na myśli. IT, Nie wiem, to jakieś będą chyba chińskie zabawki, ale dużo zarabia. To jest po prostu Information Technology, czy też Technologies, technologie informacyjne. Czyli na dobrą sprawę wszystko, co jest związane w jakiś sposób z komputerami. Daj znać, czy pominąłem jakiś popularny akronim, czy może skrót? Jeżeli tak, to musisz dorzucić go w sekcji komentarzy. Pozdrawiam Cię serdecznie i mam nadzieję, że odczarowałem ten tajemniczy świat akronimów i skrótowców i teraz będzie Ci łatwiej w anglojęzycznym środowisku. Cześć!